Dzień dobry, ja jestem Adam, a to jest hazardowe podsumowanie tygodnia, w którym będziemy Państwu prezentować informacje z ostatnich dni. NobleBet to polski bukmacher, który licencję na oferowanie zakładów wzajemnych od Ministerstwa Finansów otrzymał na początku stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od tego momentu trwały wzmożone prace, by wystartować ze stroną. Oczywiście to normalna praktyka, ponieważ zwykłe załatwienie wszystkich formalności związanych z tego typu działalnością trwa ponad pół roku. Wreszcie się udało i już teraz gracze mogą założyć konto u nowego bukmachera. Wchodząc na stronę NobleBet trafiamy na przyjazny interfejs. Przede wszystkim dominują kolory biały i czarny. Liczba zakładek podstawowych nie jest duża, co ułatwia poruszanie się po witrynie. Warto podkreślić, że już teraz NobleBet posiada najważniejsze funkcje, w tym opcję Cash Out, która wydaje się dobrze rozbudowana. W NobleBet możemy zagrać praktycznie wszystko, ponieważ gracze znajdą ofertę na najpopularniejsze sporty, a także na e-sport, krykieta, unihokej, NASCAR czy inne tego typu mniej popularne dyscypliny. Wszystko znajduje się w zakładce Zakłady bukmacherskie, ale jest przejrzyście podzielone na odpowiednie znaczniki. Co więcej, standardowo w osobnych zakładkach znajdują się sporty wirtualne i zakłady na żywo. Jak to zwykle bywa, gdy startuje nowy bukmacher, klientów przede wszystkim interesuje bonus powitalny. W przypadku NobleBet w żaden sposób nie jest związany on z podatkiem. Ten u tego bukmachera pobierany będzie standardowo. Nowy gracz na rynku dla swoich klientów przygotował za to pakiet powitalny typu premium, w którym klienci mogą otrzymać równowartość tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. W skład tego bonusu wchodzi bonus od pierwszego depozytu sto procent do kwoty osiemset złotych, bonus od drugiego depozytu pięćdziesiąt procent do kwoty osiemset złotych oraz wpłać trzeci depozyt i odbierz pięćdziesiąt złotych ekstra na sporty wirtualne. W czwartek dziewiętnastego września doszło do ogłoszenia strategicznej współpracy pomiędzy grupami Promatic oraz Hałas i Wspólnicy w zakresie wzajemnego wsparcia i rozwoju biznesu na rynku rozrywki w Polsce i wybranych lokalizacjach na całym świecie. Grupa Promatic to czołowy polski producent oprogramowania i urządzeń dla branży hazardowej. Funkcjonuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i systematycznie zwiększa swój udział na rynkach Europy, Afryki oraz Ameryki Łacińskiej, dostarczając innowacyjne i cenione rozwiązania zarówno dla klientów B dwa B, jak też B dwa C. Grupa inwestycyjna Hałas i Wspólnicy koncentruje się na rynkach hazardowym, sportowym, nieruchomości, obsługi prawnej i finansowej, tworząc unikatowe rozwiązania i budując obszary trwałych przewag rynkowych. Potwierdziły się wcześniejsze ustalenia Pulsu Biznesu. Raport Najwyższej Izby Kontroli jasno wskazuje, że resort finansów powinien zmienić sposób rozstrzygania przetargów na kasyna. Z raportu opublikowanego szóstego września przez N I K wynika, że nadzór Ministerstwa Finansów nad branżą hazardową jest poprawny. Dużo gorzej jest ze sposobem rozstrzygania przetargów na kasyna, gdzie zdaniem pracowników N I K jest sporo do poprawy. Tym samym Najwyższa Izba Kontroli zaapelowała do Ministerstwa Finansów o zmianę rozporządzenia, jeśli chodzi o przyznawanie koncesji na prowadzenie kasyn. Co ciekawe, o tej sprawie już rok temu pisali dziennikarze Pulsu Biznesu, gdy opisywali absurdy, do jakich doszło w poprzednich latach. Przykładowo spółki z grupy Z P R należące do Zbigniewa Benbenka deklarowały, że w trzech kasynach osiągną nierealny przychód dwustu miliardów złotych w sześć lat. Takie absurdalne liczby padały w celu, by zdobyć kolejne koncesje od Ministerstwa Finansów. Wszystko przez to, że głównym kryterium w przyznaniu licencji na kasyna jest prognoza obrotów na okres sześciu lat. Właśnie od tego firmy hazardowe płacą pięćdziesiąt procent podatku od gier. Oczywiście sam podatek jest bardzo wysoki, ale chodzi tutaj o zupełnie coś innego. W rzeczywistości wygląda to tak, że weryfikowane są tylko deklaracje odnośnie pierwszych trzech lat. Łatwo się domyślić, że doprowadziło to do tego, że kasyna, starając się o koncesje, znacznie zawyżały swoje obroty w ostatnich latach prognozy. Trudno wyobrazić sobie zatem, by po raporcie N I K nie doszło do zmian rozporządzenia, jeśli chodzi o prognozowanie przychodów przez kasyna starające się o licencję. Na ten tydzień to wszystko. Po więcej informacji zapraszam na stronę interplay kropka p l. Dziękuję.